Cześć, z tej strony Diaman Games i dzisiaj wam pokażę mój domek, który właśnie dzisiaj zbudowałem. No oto on. Zajęło mi to trochę, ale fajnie wygląda. No to więc wejdźmy sobie od samego początku. Wejście mamy tak, szkła tutaj z nowego Minecraft 1.7.2. Tutaj ładnie wszystko. Domek tu. Przejście tędy do łóżek tutaj. Drugie przejście też do łóżek tutaj. Idziemy dalej. Tutaj to tak ładnie zrobiłem. Tutaj tu. O, taki tył. Zrobiłem to większość z tych schodów. <coughs> Idziemy dalej. Tu tak, tu jest tak. <coughs> Tu tak jest. Sufit jest taki. Tu tak. Wszystko prawie z diaksów i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze mogę pokazać? No ogólnie ładnie to wygląda. A więc dziękuję za oglądanie. Dajcie mi suby, lajki i komentarze. Do zobaczenia.